Cześć, z tej strony Klaudyna z Ziołowego Zakątka. Dzisiaj chciałam Wam popowiadać o dereniu, ponieważ udało mi się dostać owoce derenia i będziemy sobie z niego robić y, różne fajne rzeczy. Nie za wiele, ponieważ mam tylko kilogram tych owoców, natomiast może będzie więcej. Jeżeli chodzi o derenia zwyczajnego, to on właśnie sobie teraz owocuje. Zaczął jakieś dwa trzy tygodnie temu i w ogóle przeczytałam taki artykuł, że owoce derenia są bardzo pożądane w Polsce obecnie, że trudno je znaleźć. Kupiłam je w Krakowie na placu Imbramowskim, można też kupić na Kleparzu i generalnie nie jest tak trudno je znaleźć, natomiast są w cenie świeżych owoców żurawinowych. Najlepsze jest to, że my w ogrodzie mamy derenia, mamy derenia ozdobnego, więc tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają liście takiego derenia ozdobnego. On jest taki bardzo ładny i przycinany. E, mamy również e, derenia jadalnego, tylko moja mama stwierdziła, że ja się jej nie podoba, rośnie taki krzaczor, ja już kwitł podobno, no i go przycięła dość ostro, a okazałoby się, że tego roku pierwszy raz chyba miałby e, owoce, ponieważ dereń dopiero po kilku latach owocuje. To jest po prostu takie, e, on może nawet do trzech czterech metrów dorastać, w zależności od odmiany. No jak on smakuje? Jest taki słodko, słodko e, kwaśny, natomiast ten, który mam, jak to moja siostra stwierdziła, smakuje jak, mm, jak wiśnia. Ja w ogóle tej kwaskowatości praktycznie tutaj nie wyczuwam. Być może zależy to od odmiany hodowlanej. Nie wiem, szczerze mówiąc, jaką mieliśmy w ogrodzie. Czekamy, aż odbije po prostu tego roku. Dereń rośnie tutaj u nas, ale jest także używany w Azji i bywa używany albo do produkcji alkoholu, z czego produkuje się z, z niego alkohol, jakiś rodzaj wina. U nas to jest nalewka z derenia, bardzo pyszna dereniówka podobno. I już się odgrażałam, że nie zrobię żadnej nalewki nigdy w tym roku. Natomiast um, już się pogodziłam z nalewkami, więc zrobimy sobie nalewkę z derenia. Można z nim robić galaretki, podobne do żurawiny. Wydaje mi się, że będą bardzo, bardzo fajne, natomiast problemem jest ta pestka, bo to jest takie niewielkie ziarenko, natomiast w środku jest pestka i dość ciężko jest ją wyciągnąć. Ja to robię wykałaczką, bo nie mam drylownicy. E, natomiast nie wiem nawet, czy drylownicą by się dało. Są bardzo pyszne do jedzenia jakby tak na teraz. Można z niej zrobić marmoladę i wtedy ona będzie tak bardziej na słodko. E, zajrzałam do Marii Dislowej, ona ma tylko jeden przepis na derenia, bo zawsze są jakieś takie dziwne rzeczy, to ja zaglądam do Marii Dislowej i ona tam podaje bodajże, teraz mówię z głowy zupełnie, e, pół kilo derenia na, e, na syrop z kilogramem cukru, więc to będzie takie coś słodkiego. Natomiast myślę, że można zrobić coś także do mięs bardziej wytrawnego w stronę żurawiny, ponieważ no, wasz dereń może być, może być właśnie taki bardziej wytrawny. Co jeszcze? Dereniem obsadzano parki. Właśnie często w parkach ktoś nawet mi napisał na Facebooku, że w oś na osiedlu rośnie dużo tego derenia i, i można go nazbierać, jeżeli jest jakieś sensowne osiedle, to jak najbardziej. Suszono go także i dodawano jako taką suszoną przyprawę. Bądź robią z niego właśnie galaretki i inne tego typu rzeczy. Dereń nie ma dużo pektyny, więc jak chcecie robić galaretkę albo dżem, to albo musicie sobie kupić pektynę, Albo to bardzo długo gotować, albo też dodać coś, co ma więcej pektyny, na przykład jabłka. Więc to chyba tyle, co wam chciałam powiedzieć o dereniu. Aha, jeszcze jedna rzecz. On się za dobrze nie przechowuje. Ja go przewiozłam z Krakowa dosłownie, no, no nie, no trochę jechałam, przyznaję, bo teraz P K P, powiedzmy sobie sześćdziesiąt kilometrów jedzie dwie godziny, ale w kilka godzin go przewiozłam i już nie wyglądał tak pięknie, więc jeżeli macie możliwość i kupujecie, to polecam kupić w takich małych, pojedynczych jakby tackach, tak jak, e, tak jak maliny, bo zauważyłam, że jest dość podatny na pleśnienie, a wiem też, że właśnie w tych tackach można go kupić. Widziałam też, że można kupić owoce derenia na Allegro, ale przyznam szczerze, że nie wiem, w jakim stanie wtedy do Was dojdą i czy nie zapleśnieją i czy jest sens ku temu, więc chyba lepiej po-, poszukać. Więc to tyle, właśnie to chciałam Wam właśnie tego derenia pokazać. Jest kilka odmian hodowlanych, są derenie uprawowe, które mają ładnie po prostu wyglądać, są derenie jadalne. Tak wygląda dereń jadalny, troszeczkę podobnie do żurawiny. Smakuje delikatnie żurawina, tak lekko cierpko, lekko kwaskowato, tak lekko, <laughs> lekko, lekko kwaskowato, e, czyli tak wiśniowo trochę. E, no i teraz właśnie chciałam pokazać, co z tym dereniem zrobię. Ja zrobię naleweczkę, a z reszty przygotuję chyba, e, trochę, wiecie czego, e, dżemu jakiegoś takiego dereniowego, tak ze słoiczek i dwa. Także to tyle, do czytania wkrótce i do usłyszenia. Hej, hej!